Walka z katolicyzmem ma w naszym kraju długą i dramatyczną tradycję. Jej symbolem stał się Kulturkampf prowadzony przez kanclerza Otto von Bismarcka w latach 1871-78 na terenie Polski znajdującym się pod pruskim zaborem. Ale walka z katolicyzmem trwała nie tylko w przeciągu tamtych kilku lat i nie tylko w zaborze pruskim. Wszyscy zaborcy, a więc Prusy, Rosja i Austria, zdawały sobie sprawę z pozycji, jaką zajmuje Kościół katolicki w wymiarze nie tylko religijnym, ale również narodowym i politycznym. Dlatego walka z katolicyzmem była dla zaborców priorytetem. Wiedzieli, że pokonają ostatecznie Polaków tylko wtedy, gdy zniszczą ich katolicyzm. Walkę tę podjęli komuniści w czasach PRL. Podejmowana jest i dzisiaj, bo jak inaczej nazwać blokadę dostępu do multipleksu dla telewizji Trwam przez tych, którzy są obecnie u władzy? To nic innego, tylko nowa wersja Kulturkampfu. Zablokować głos katolicki w przestrzeni publicznej. Dlatego broniąc się przed państwowym, politycznym i ideologicznym antykatolicyzmem, musimy wracać do przeszłości i uczyć się, nawet od małych wówczas dzieci, które dzielnie broniły się przed przemocą aparatu władzy. Uczyć się męstwa, wytrwałości i prawdziwej solidarności. A jest ku temu okazja. Mija bowiem 100. rocznica ingresu księdza Adama Sapiehy do katedry wawelskiej. Otóż przed otrzymaniem sakry biskupiej ksiądz prałat Adam Sapieha pracował jako szambelan papieski w Watykanie. W tym czasie nasiliła się akcja działań antykatolickich i antypolskich ze strony władz pruskich z cesarzem Wilhelmem II na czele. Do Watykanu nadchodziły listy, biły na alarm. Trafiały właśnie do księcia Adama, od rodziny, przyjaciół, rodziców, dzieci. Cała akcja antypolska skupiała się na kilku punktach, z których najbardziej drażliwy i perfidny okazał się jeden – nauka religii po niemiecku. Rozpoczęły się strajki szkolne, w których wzięło udział około 80 tysięcy polskich dzieci. Za dziećmi twardo stali rodzice, a za dziećmi i rodzicami niższe duchowieństwo. W Poznaniu zebrano 200 tysięcy podpisów z protestami, a 11 listopada 1906 roku księża z dekanatu lubawskiego odczytali z ambon następujące oświadczenie.
Rząd pruski nakazuje niemiecką naukę religii dla polskich dzieci, a polscy rodzice żądają polskiej nauki dla swojej dziatwy. Rodzice zaniepokojeni przychodzą pytać się do nas, czy my, księża proboszczowie, pochwalamy opór lub nie. Aby nie było żadnych wątpliwości, oświadczamy, co następuje. Kochani rodzice, macie lata i rozum i sami powinniście wiedzieć, czego sumienie wasze od was żąda. Kościół katolicki przepisuje na soborach powszechnych i prowincjonalnych, ażeby każdy naród, a więc i dzieci, pobierał naukę religii w ojczystym języku, Niemcy po niemiecku, Polacy po polsku. Chciałoby się i dziś powtórzyć, kochani rodacy, macie lata i rozum, macie też jako katolicy swoje prawa. Tych praw żadna instytucja państwowa nie może wam odebrać. Oświadczenie duchowieństwa dekanatu lubawskiego było wyważone, ale jasne i stanowcze. To właśnie nie podobało się władzy. Księża zostali skazani na miesiąc więzienia. Były i inne kary stosowane wobec katolickiego duchowieństwa, jeśli tylko stawało w obronie polskich dzieci. Uwięzienie w fortecy, grzywny pieniężne. Zachęcano nawet nauczycieli do donoszenia na księży i to wystarczało, by wydać wyrok skazujący. Gdy dla Polaków obrona lekcji religii w języku polskim była kwestią sumienia, to władze pruskie publicznie uznawały to za sprawę czysto polityczną, a więc należącą do gestii cesarza, a nie dzieci i ich rodziców. Jaka mogła być linia obrony? Taka sama jak podczas Kulturkampfu. W liście do księcia Adama jeden z autorów pisał: Swoją drogą mam przekonanie, że obawy przed ręką rządową są nieco przesadzone. Na ostatnim Kulturkampfie rząd najlepiej się przekonał, jakim jest bezsilnym, gdy cała społeczność kościelna od góry do dołu swej hierarchii tego samego chce, tego samego broni i do jednego celu dąży. Tak, to jest właśnie droga. Jedność postawy, jedność działania, jedność protestu. Wszędzie tam, gdzie pojawia się istotne i poważne zagrożenie dla Kościoła, dla ludzkich sumień, dla prawa do prawdy. Mamy piękne wzory. Kulturkampf nie przeszedł, dziś również nie przejdzie. Szczęść Boże.